Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Castlevania Aria of Sorrow. Ostatnio zbadaliśmy kawałek podwodnej części <clears throat> zamku, a obecnie kierujemy się w stronę kolejnego bossa. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się zniszczyć wszystkie jego części, zanim pokonam główną część. Bo przed nami to oto tutaj Legion. Tak, i próbowałem wcześniej to nagrywać, ale oczywiście nie udało mi się zniszczyć tej cholernej powłoki. Możesz nie slajdować. Oczywiście już natworzył w cholerę przeciwników. To nie jest jakiś specjalnie wymagający przeciwnik. O ile nie naspałni piździety dusz. Ała! Właśnie, o ile nie będzie nas trafiał. Oh. Pozwolę sobie tego użyć. Pozwolę sobie tego użyć, tak. I oczywiście już taką duszę musiał tutaj wywalić. Ja niepotrzebnie zmarnowałem manę. Gdzie on jest? A tu jesteś, cześć. Ała! Może byś tak wlatywał nie w tą stronę?
O. To nie jest trudny przeciwnik. Okej. Powiedziałem, to nie jest trudny przeciwnik. O. Legion, chodź tutaj. Nie jest jakiś mega trudny przeciwnik, tylko strasznie się dłuży ta walka. Ała, wynocha stąd. Jeszcze te dusze są wkurzające. A, dobra. Więc tam poszedłeś. Super. No. Chodźżeż tu. Au. Na szczęście nie zadaję miliona obrażeń. Ale z wami to się chętnie rozprawię. Legion, cip, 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 cip. Gdzie ty jesteś? Chodź no tu. Okej. Oj. Została ostatnia część. Dam radę czy nie dam rady? Uff.
Chodź tutaj. Uff, to jest długa walka. Długa walka, <clears throat> ale na nią potrzeba cierpliwości. Nic więcej, tylko cierpliwości. Uff. Tak, tylko cierpliwości. No. Chodź tutaj. Oj. Mamy to. A ja zaraz nie będę miał życia. Powiedziałem, zaraz nie będę miał życia. A teraz on toczy się. Gdzie on się toczy? A tu jesteś. Okej. Ja zmarnowałem manę, bo jestem idiotą. <sighs> Chodź tu, Legion. Jest! Udało się! Jako że pokonaliśmy wszystkie jego części, dopiero rdzeń, udało nam się zdobyć duszę Legionu, która strzela super mega laserami. I zużywa 66 many, jakby ktoś pytał. Tu mamy kulkę energii. Puh. A tu mamy Reapery.
Z których przydałaby mi się dusza. Ale tak pięknie nie ma. Ale spokojnie, będziemy mieli Soul Eater Ringa, to będziemy mieli duszę. A to był właśnie Legion, który strzela kosmicznymi laserami. O, i teraz mamy duszę Galamota, która rozpoznaje miejsce, gdzie został zatrzymany czas. I to nam się przyda, by przejść w pewne miejsce. Ale to później. Przed nami jeszcze kawałek zwiedzania podwodnych etapów. A i te Reapery. Takie straszne. O, i level up, jak ładnie. O. Dusza Legiona może być naprawdę przydatna czasami. Dobrze, idziemy. O, tu powinien być waypoint. Nie, to tylko jest High Potion. Potion, dobrze. To się przyda. Aha. Kagnazo, który spada na hita. No jeszcze mnie przeklął, super. A tu mamy Gold Ringa, który zwiększa nam chyba ilość złota, która wypada. Au. No. Dobrze, że ta klątwa nie jest aż taka straszna. Ale możemy się wrócić do save pointu, który powinien być za chwilę za tym pomieszczeniem. Raczej tu na prawo. Tak. Powiedziałem, zapiszemy grę. No. Legion ubity. Tu mamy wszystko. Tam na lewo jest arena, do której jeszcze nie chcę iść. Ale za to chciałbym się dostać tam do góry. Nie wiem, czy będzie mi to dane. Bifron. Jego duszę mam. Au.
Au. Dopiero co byłem w save poincie. Tak, Flame Demon, taki potężny. Ale tego przeciwnika radzę uważać. Czyli tak. Musimy iść do góry. Przed nami ukobaki. O, twoją duszę bym chciał. Chodź tu. No niestety. No. Muszę wszystkiego obrywać, tak. Wynocha, gargoylu, dawaj mi swoją duszę. Bo nie chcę być petryfikowany. Oh. Więcej upokobaków, więcej nietoperzy. Jest tu gdzieś save point najbliższy, tu do góry. W sumie tak, racja. No. Tak jak mogliście zauważyć, tutaj takie coś białego przyleciało szybko, ale to będziemy mogli zdobyć duszę tego przeciwnika. A to może od drugiej strony. Gorgona taka potężna. Ja miałem iść do save pointa, w końcu nie poszedłem do niego. O, wypadł trójząb. Tak, dobrze myślę. Tylko czy to mi się uda zrobić? Nie, to nie było to, to było... O Jezu. Zaraz, która to była dusza? Curly... A nie, jeszcze nie mam tej duszy. No tak, bo potrzebuję duszę Chronomage'a. No. To było tak.
Archidemon. Tak. Meduzy takie fajne. O, udało mi się tu przejść. O Jezu! Ach, cholera jasna. O, jeszcze mermany spadły. No wynocha jem. O. Dragora nie. Ała. Oh. Wiem, powinienem iść do areny, ale dobra, jest już. W sumie będziemy mogli iść do areny nawet tędy. Dobra. Zdobędziemy sobie fajniejszy miecz później. O ty cholera, no. Ty nightmare'ze cholerny, chodź tu. Giant Worm. No oczywiście nic mi nie da duszy, nie? Nie, bo po co? Wynocha, pieprzony Kagnazu. Tu gdzieś powinien być save point. I chciałbym też nie zginąć! Tak, więcej Kagnazu. Na szczęście tu jest save point. O. O. No dobra. Dopiero zapisywałem grę i już straciłem HP, fajnie. Aha, no tak, bo tędy nie przejdziemy, zarąbiście. Zapomniałem, że to jest ta ścieżka, którą trzeba przejść naokoło. Zajebiście.
O! Jak mowa o duszach. Mamy duszę Unę, która rzuca Unę. Tak, i dusza Legiona jest naprawdę OP. Tak samo jak Mandragory, które napierdalają atakiem na cały ekran. Tak. O, kolejny trójząb. Jakbym miał ich mało. Gorgony. Au. Na szczęście ten atak zadaje bardzo mało obrażeń. Z Poison Wormem sobie nie będę walczył, tak. Tryton. Ja mam duży poziom, dlatego im tak dużo zadaję. Już mam tylko Rahab Sworda. I mam nadzieję, że dojdziemy <clears throat> do areny. Powinniśmy i znajdziemy najbliższy save point, który powinien być gdzieś blisko, chyba. Nie pamiętam, gdzie on był. A, no tak. Au! Chodź tu. I na te cholerne Beam Skeleton trzeba naprawdę uważać, bo jak już mowa o Beam Skeletonach, to dają nam... O, ała! Chciałbym nie zginąć. Mogę tu przejść?
Czy to był save point? Nie, to był warp room. Save point był dalej. Ale jako że mogę, to cofnę się do save pointa. Już mamy 20 minut nagrania. A nie chcę, żeby te filmiki były zbyt długie. Może zombie dacie mi duszę, nie? A może ty? A może ty? A może ty? A może ty? Nie, dajcie mi tonikę. Nie chcecie mi dać duszy? No nic, udamy się do najbliższego save pointa. Tutaj. Tak. I w tym miejscu się z wami pożegnam. Jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę oraz subskrypcję. A tymczasem trzymajcie się. Na razie. Cześć!